To ja, Herdion, i witam was, Popykajmy w Minecrafta. Tak sobie myślałem, żeby może nagrać coś z Minecrafta, mi się tak nudziło. Teraz przesyłałem też się filmy z Diablo. I tak zobaczę, jak to wyjdzie. Jak kiepsko, to nie będę nagrywał i jak będziecie oglądać, to zobaczymy. To zaczynamy tryb jednoosobowy, stworzymy sobie jakiś zajebisty świat. Nie wiem, świat... Nie. Epickość. Da się pisać? Nie, oczywiście nie, w Minecrafcie nie. Tryb przetrwanie. Dobra. Wczytywanie świata, generowanie terenu. O, gdzieś nas na drzewach wyjebało. Dobra, to tak. Najpierw zbierzemy trochę surowców. Oczywiście może to być epickie zbieranie. Kto chce, może oglądać, kto nie, może przewinąć. To zależy, kto jaki ma gust. Dobra, mi starczy chyba na toporek. A jebniemy. Tak, tak, tak. Stół rzemieślniczy. Patyki może. Z 8 będzie. Jebniemy sobie toporek. Było. Kill, kurwa, zrobiłem ten toporek. Zamyśliłem się, dobra. Tyle powinno starczyć. Dobra, na razie tyle starczy. To sobie zrobimy. To tak. Użyjmy, aż nam się zniszczy toporek. Muszę zobaczyć, jaki jest czas. Dobra. Te filmiki jakoś zajebiście długo nie będą, może będą po 20 minut. No, coś takiego mniej więcej. Dobra. Skosimy sobie tą brzuskę.
Uprzedzam, że nie mam zajebistej wyobraźni, więc nie wiem, co jeszcze będę budował. Zobaczymy, jaki teren. Więc zobaczymy. Tak już uprzedzam, żeby nie było, że nie umiem budować i inne typu rzeczy. Jeden umie lepiej budować, drugi gorzej. No, szybciej się niszcz. Idziemy szukać jakiegoś zajebistego terenu. Aha, dobra, zniszczył się. Dobra, tu już nie chce mi się niszczyć. Trochę uzbieraliśmy. Przerobimy to wszystko na dechy. Ile tu mamy dech? Dobra. O nie, stakuje się. Mamy tak 3,5 staka ponad. Dobra. Powinno wystarczyć. Zrobimy sobie jeszcze jakiś epicki miecz. No, epicką przygodę. Dobra. Powinno starczyć. No i jeszcze... No fajnie, nie mam toporka, żeby to zrąbać. Dobra, na razie... O! Czyżby osada? O, o, o! Nie powiem, blisko. Blisko, blisko. Tam jakiś lasek mamy jeszcze. Owieczki się pasą. Woda jest. No, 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 ładnie tutaj. Rozbudowali się. O. Siema! Yo, yo. Od kranu. Dobra, szukamy jakichś epickich... Dobra, musimy zwierzęta zabijać. Ale raczej nie owce, z owiec mięso nie wypada. Tak, B, B, o, świnia latająca! A nie, to się mapa wczytywała. Dobra.
No i świnka. Trzy nawet. O. No witam, witam dziewczynki, witam. Jest. No. Jeszcze jakieś? Będę w masarni pracować. Tyle mięsa. 4! Wow, wow, wow. O, tutaj jakieś, ale nie. Wolałbym przy jakiejś zajebistej górze. Gdzieś na super płaskim terenie nie będę się budował, bo co to będzie za zabawa? Jakieś z dirtu domki budować. Też tak pewnie uważacie. No to będzie długa podróż. Następna osada. Gdzie to było? Tutaj gdzieś. Oj, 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 następna osada nam się trafiła. Następna. Dobry klimat tu mają, widać. Gdzie te golemy już pewnie usunęli w jakiejś wersji. Jak słyszałem, tam nie penetrowałem dokładnie. Co to? Co to? Pewnie wy nie słyszycie, bo mam tylko ustawione mikro. Jeszcze z tym pokombinuję. O, owiecka różowa. To myślałem z daleka, że to świnia. Jakieś epickie góry. No, Himalaje to nie są. Dobra, wejdziemy na nie, może coś znajdziemy. O, kura! No, no, no! Kury, kury! Kury, no. I mam jajko. Coś wypadnie z jajka? Nie, nic. Gdzie tu jeszcze były kury? Nie mam tego mięsa, dobra. No, gdzie są jakieś zajebiste góry? O, dołek. Nie, nie, zejdę na razie. Trzeba znaleźć jakieś wolne lokum. No i nic nie ma, a tam mapa się wczytuje.
No, miałem w wyobraźni, wydawało się to trochę większe. No, takie małe górki. Pagórki. O, świnie, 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 świnie. Mięsko się przyda. Szybko, no, no, no. O. Bierzemy. I tam są świnie. O, no, coś znaleźliśmy. Coś, ale no. Malutkie. Tam się jeszcze coś generuje. Oj, nawet mućki są. O, tutaj coś, ale no, małe. Może o, tam, może dalej coś będzie. Zobaczymy, pozwiedzać. Musimy zwiedzać. Dobra. Chodź, Mućko, wdoję cię. Chodź, chodź. A, ora. Z gołej ręki. Chodź. No i straciliśmy miecz. Dobra. No to szukamy jakiegoś epickiego miejsca. Co ja tak cały czas z tą epickością. O, no, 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 nawet jakieś... O, no, może być. Skromne, ale może być. Dobra, no to na razie tak. Tutaj będzie wejście. Dobra, tutaj będzie wejście. Mamy kilof, mamy kilof. Trochę się wykopię. Co ja chyba pudełkiem będę kopał? Dobra, najpierw trochę tego wykopiemy. No już się noc pewnie robi, czy tak ciemno? Co mi tutaj, świnko, spadasz? O, świnie z nieba spadają! Lub latają. Na game modzie jadą. <laughs> Tylko u mnie latające świnie. To jest pewnie objawienie, że tu ma być mój dom. Na pewno. Na stówę. Oj, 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 robi się ciemno. Trzeba szybko, szybko, szybko. Dobra, można zrobić tak. Tak. Dobra. O kurwa, co ja odpierdalam. Tak. I tak, dobra. I coś takiego.
Takiego. O. No, tutaj takie wejście trochę zjebałem, ale dobra. I teraz będzie prosto. No i ja tutaj ładnie obrobię to wszystko, żeby tak efektywnie wyglądało. O! Jest coś takiego. Tutaj będę musiał górę trochę obciąć, bo to szpeci moją ala HT. Dobra, na tyle powinno wystarczyć. Dobra, no to teraz tak. Musimy. Dobra, na razie będzie takie coś. Oj, kończy się, ale zrobimy sobie teraz coś mocniejszego. Dobra, to tak stawiamy, bierzemy, robimy sobie to. Dobra, czym więcej, tym lepiej, ale nie przesadzajmy. To teraz sobie tak, tak i kilof. I kilof jak trzeba, to sobie schowamy i dobra. Dobra, coś mi się tak wydaje, że na tyle powinno starczyć. Trochę w górę, żeby tak było więcej przestrzeni, a nie jakaś mała latryna. Dobra, teraz sobie jebniemy drzwi, żeby było widać, że to rezydencja jakiejś szychy. O! No! Teraz apartamentowiec, pełna klasa. Dobra, zamykam. <laughs> Co ja robię? To jeszcze bierzemy. Ja tutaj muszę jakieś zrobić zabezpieczenia, bo będzie... Pewnego razu będzie coś takiego. Wychodzę, a to będzie BUM! I pół chaty wyleciało w powietrze. Mam nadzieję, że przybliżyłem wam historię, jaka może się zdarzyć. To tak, co ja mam tu robić? Dobra, jeszcze rozstawimy sobie tu i tu i tu. Na razie to prototyp, jak mówiłem, nie mam za grosz wyobraźni, może to wyglądać jak za czasów kamienia łupanego. W przenośni i dosłownie. Na razie będzie coś takiego, żeby się schronić.
No i dobra, no i co tu mamy? No, rezydencja jak trza, apartamentowiec. 5 gwiazdek. Nawet 10 gwiazdek. Oj, oj, oj. Co tu mamy? Co to jest? Dobra, ten klocek z tym sobie na razie zostawimy. Będzie ciemno, nic nie będzie widać. Przecież nie chcemy, żeby się zrespił nam pan Alac Boom. On zrobi wielką szparę w apartamentowcu. Nie wiem, prymitywnie to wygląda. Prymitywnie normalnie. No i masz w dupę. Tak, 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 tak. I jest. Dobra. Bierzemy, niszczymy, niszczymy, niszczymy. Nie no, co ja nagrywam gameplay, jak niszczyć w Minecrafcie? Wiem, to tak pewnie wygląda. Ale otóż nie. Otóż nie. No, dobra, no to co tu jeszcze zrobimy sobie? Skrzynkę. Tak się robiło, tak się robiło skrzynkę. Jeszcze jedną, lubię, żeby były dwie obok siebie, to estetycznie wygląda. No i gdzie to walimy? Tutaj w kąciku, dobra. I teraz to wszystko jebniemy tutaj. I tak, teraz może tutaj będzie może takie wejście. Ja to może bardziej tak rozbuduję? Czy nie? Dobra, niech na razie tak będzie. To tak. Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Dobra. To co tu jeszcze? Zrobimy sobie tutaj prosto lub na bok będzie palarnia.
Będzie taki pokój do innych pokoi. Ale ciemno, matko. Dobra, to teraz będzie koniec. W tym czasie zrobię tutaj tą palarnię. W następnym odcinku ją zobaczycie. Nic więcej tu nie będę robił, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i nara.